Największy wyciek w historii. szesnaście miliardów haseł.
Massive data breach.
Most expensive data breaches
Passwords may have been exposed.
A leak has exposed over sixteen billion login credentials from major online platforms, including
ever.
Zostań do końca filmu i sprawdź, jak zabezpieczyć wszystkie swoje hasła, zanim będzie za późno. Dane głównie pochodzą z kont takich jak Apple, Google, Facebook, Netflix, PayPal, Microsoft, GitHub, popularnych V P N-ów. To ponad szesnaście miliardów rekordów z ponad stu krajów. Wyciek potwierdził między innymi Forbes i Cybernews. Dane wykradziono przez infostealery. Złośliwe oprogramowanie, które zapisuje ciasteczka, tokeny logowania i tak dalej. Wyciek danych może powodować masowe ataki phishingowe, próby przejęcia kont twoje, twojej babci, twojego psa, adresy kryptowalutowych portfeli, a przede wszystkim kradzieże tożsamości. Wyciek danych może mieć realny wpływ przez wojnę Izraelu z Iranem? Chuj wie. Ale powiem Ci, co teraz możesz zrobić. Po pierwsze, zmień wszystkie najważniejsze hasła. Po drugie, włącz weryfikację dwuetapową. Tyle razy mi to uratowało dupsko, jak ktoś, nie wiem, z Mozambiku logował się na mojego Facebooka. Po trzecie, używaj różnych haseł do różnych serwisów. Udostępnij ten film najbliższej swojej osobie. Pokaż jej, że wyciek danych to nie są przelewki, a w internecie nie ma drugiej szansy.